Do wieloletniej tradycji należy już stwierdzenie, że zima zaskoczyła drogowców. Tegoroczna wprawdzie się opóźniła, jak polska kolej, ale w końcu przyszła i zaskoczyła nie tylko drogowców, ale chyba każdego mieszkańca. Zamiast śniegu deszcz, który natychmiast zamarzał, co spowodowało oblodzenie dróg, chodników, drzew i trawników, wszystkiego. Zresztą obrazki, jakie za chwilę Państwo zobaczą, wielu spędza sen z oczu. Jednak zapewne każdy z nas dostrzega w oblodzonych drzewach i trawie piękno natury.
Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, wichrem w polu gna. Nasza zima zła, nasza zima zła. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Płachta na niej długa, biała, w ręku gałąź oszroniała, a na plecach drwa. Nasza zima zła, nasza zima zła.